Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Gary Gensler ponownie ostrzega przed inwestowaniem w kryptowaluty. Europejski Bank Centralny przeprowadza badania blockchain dla transakcji finansowych. Max Kaiser ostrzega przed możliwym rok Solany. Giełda Binance opublikowała najnowszy raport dotyczący swoich rezerw. OKX rozszerza swoją ofertę na tokeny JITO oraz BONG. Japoński gigant e-commerce Mersari ogłasza akceptację płatności w bitcoinach. Kalendarium wydarzeń. Kluczowy tydzień dla gospodarki USA i kryptowalut. Ostrzeżenie przed oszustwem. Mega na sieci Solana to produkt działalności seryjnego oszusta. Bitfinex reaguje na nowe przepisy regulacyjne w Wielkiej Brytanii. CleanSpark inwestuje ponad 190 milionów dolarów w nowe koparki do wydobywania bitcoinów. Na całości artykułów, jak zawsze, zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również wszystkim za subskrybowanie kanału, zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam!